Cześć, witam Was na megadyskont.pl. Pokażę Wam dzisiaj serię figurek Minecraft. Będzie to seria druga, a znajdziecie w niej Steve'a w diamentowej zbroi, mieszkańca wioski, czyli Kowala i żelaznego golema. W serii drugiej występują trzy figurki. Jest to żelazny golem, Steve w diamentowej zbroi, no i oczywiście nasz kowal. Zaczniemy od żelaznego golema. Jak dobrze wiecie, golemy bronią mieszkańców wioski, no i same nas nie zaatakują, dopóki my ich nie sprowokujemy, czyli są to moby neutralne. A wraz z golemem w zestawie dostaniecie czerwony kwiatek, z którego możecie otrzymywać czerwony barwnik oraz blok żelaza. Jeżeli chodzi o wygląd naszego golema, jest on bardzo sympatyczny, ma śmieszny nos, no ale głównie chodzi o to, że jest porośnięty roślinnością, no i sam jest w kolorze takiego piasku z brązowymi elementami. Golem jest bardzo ruchliwy, możemy przekręcać jego głową, rękoma, nogami, możemy sprawić, żeby usiadł, a także biodrami, które się kręcą. Jak widzieliście, ma on również w ręce wypustki, idealne, żeby włożyć w nie kwiatka. Kolejną figurką z serii drugiej jest Steve w diamentowej zbroi. Steve to oczywiście figurka, którą sami gracie, dobrze go znacie. Jego figurka występuje również w części pierwszej figurek z Minecrafta. Steve jest w swojej diamentowej zbroi. Możemy mu zdjąć jego hełm. Wygląda jak zwykle sympatycznie. Jak już mówiłam, zbroja jest niebieska. Wszystkie elementy Steve'a są ruchome. A w zestawie wraz z figurką otrzymacie diamentowy miecz oraz rudę diamentów. Jeżeli chodzi o miecz, pasuje on oczywiście do zbroi, no i możemy włożyć go do ręki Steve'a. Ostatnią figurką, jaką Wam dzisiaj pokażę, jest mieszkaniec wioski. Mamy tutaj akurat kowala, ponieważ mieszkańcy wioski mają różne zawody. No i kowal w zestawie ma również swój fartuch, bez którego nie mógłby być kowalem. Wystarczy, że zdejmiemy mu głowę, założymy fartuch. No i nasz mieszkaniec wioski jest gotowy do pracy. Jego ręce są złączone, ruszają się tylko w górę i w dół. Za to nogi są w pełni ruchliwe.
Jak widzicie, w serii drugiej figurek mamy prawdziwą różnorodność. Mamy tutaj Iron Golema, który jest neutralny, mamy naszego Steve'a w diamentowej zbroi oraz mieszkańca wioski. Myślę, że jest to bardzo fajne połączenie. Pamiętajcie, że każda figurka sprzedawana jest osobno, ale za to w swoim zestawie. Także na przykład żelazny golem jest w zestawie z blokiem i kwiatkiem, no i każda figurka ma w zestawie trzy elementy. Jak widzieliście, figurki to prawdziwa gratka dla kolekcjonerów, ale oczywiście nie tylko. Są bardzo dobrze wykonane i pięknie odwzorowane, praktycznie wyglądają jak wyjęte prosto z gry. Jeżeli Wam się podobają, albo jeżeli chcielibyście mieć figurki z innej serii, to zapraszam Was na megadyskont.pl.